Och, Grumbledore, pokażę ci, jak myć zęby. Najpierw delikatnie wyciśnij pastę do zębów. Właśnie tak. Następnie przytrzymaj szczoteczkę przy górnej części zębów, dokładnie tam, gdzie dotykają dziąseł. Pochyl ją pod niewielkim kątem. Szczotkuj zęby tam i z powrotem, wykonując delikatne pociągnięcia. Wyszczotkuj zewnętrzną stronę zębów, a następnie wewnętrzną. Nie zapomnij wyszczotkować zębów z tyłu, tych, których używasz do żucia jedzenia. Szczotkuj je od góry i po bokach. Pamiętaj, każdy ząb musi zostać wyszczotkowany. Na koniec wyszczotkuj język od tyłu do przodu. Rób to przez 2 minuty, 2 razy dziennie. I to wszystko. Od razu lepiej, prawda?